W Wielką Sobotę. Ja dzisiaj powracam z jakimś filmem dla Was. No i dzisiaj, z racji tego, że jest Wielka Sobota, no to jakby to jest Wielkanoc, czyli święta, no to ja po prostu postanowiłam, że zrobię filmik, jak po prostu piekę sernik dla rodzinki na święta. Więc już sobie tu blachę przygotowałam. Tu jest masełko i bułka to tak jakby podkład na brytwance, na blaszce. I teraz nie jestem taka mądra, więc posłużę się przepisem mojej babci i po prostu przygotujemy ten sernik na tą blachę. Dobra, więc najpierw będzie mi potrzebny ogólnie duży garnek, bo będę musiała tutaj sporo składników włożyć. Dobra, weźmiemy jakiś taki duży garnek. Jakoś tak to. Przy okazji jakieś winogronko powiem. Więc najpierw sobie, żeby mi niżej głowy, ale mam taki dziwny kadr, ale słyszycie po prostu. Więc na początek sobie utrzemy masło z pudrem, ale mogę tak dać, o. Utrzemy sobie masło z pudrem, z cukrem pudrem. I to będzie, czekajcie, ile tego masła ma być? 20 deko, masełka, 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 czyli 200 gramów. Kroimy sobie to po prostu całe masełko. Ja tak będę to sobie coś tam obracać. Mam taki dziwny kadr, bo nie wiem, wtedy się wzięłam. Musicie mi to wybaczyć. Ale jestem w kuchni i jakby też nie mam takich warunków na postawienie telefonu, jakby tutaj. Jest trochę inaczej, jest mniej miejsca. Ale helikopter jeszcze leci. Masełko sobie. Oczywiście. Już. Chyba ja to słyszycie, bo ja to nawet, no kurde, coś jest z tym masłem. Fartuszku z flamingami. Jestem dzisiaj, jak widać, bo to... Czekajcie, nie no, tak nie może być ten telefon. Dobra, może coś tam będziecie widzieć, nie wiem. Więc po prostu teraz sobie będę kroić masełko. Kadr macie do bani, ale przepraszam was. Przepraszam was po prostu. Masełko wrzucamy do garnka sobie. No, sobie tu kroimy masełko, żeby było jak najlepiej to uszyć potem mikserem takim. Wiem, że zaraz hejterzy będą pisać, że jestem grubszy, czy tam gruba i że jem słodycze, w sensie ciasto. Ale nie robię go tylko dla siebie, tylko dla rodzinki na święta. Więc no, więc takie mam wytłumaczenie na to. A po drugie raz na jakiś czas też można zjeść, bo jakby od roku jem słodycze, więc no.
13 kilo mniej, drodzy kochani hejterzy. Jak was można nazwać, to tak was mówię, hejterzy, bo mnie już po prostu wkurzają niektóre komentarze. Ale dobra, nie będę tutaj mówiła, bo nie na ten temat jest film, tylko jest na temat sernika, który robię właśnie, więc po prostu go robię. Kroimy sobie ładnie tutaj. Kroimy sobie tutaj masełko. Kroję sobie masełko po prostu. Wiem, że nie widzicie tego, czego robię, a przynajmniej widzicie. W ogóle za tydzień od dzisiaj, bo nagrywam to w Wielką Sobotę, jak mówiłam na początku. Za tydzień od dzisiaj pokazuję twarz. I bardzo bym was prosiła o te subiki, no bo jakby teraz 2300 wbiło i z tego się mega cieszę i wam bardzo dziękuję. Love you. Czekajcie, o, love you. Ale no jakby ja bym chciała mieć 3000, więc znaczy tego już nie dobijemy, ale chociaż tak 2,5 byłoby mega super. Jakby ja się cieszę z każdego subika, ale no to jednak jest ważna okazja, bo i osiemnastka, i pokazanie twarzy, więc dlatego taki dałam wysoki cel w postaci 3000. Dobra, już kończę tym masłem. Dobra. Mamy już masełko pokrojone. Więc przegryziemy winogronkiem. Lecimy teraz po cukier puder, 30 deko, dobrze. Odmierzamy sobie. Lepiej to na zlew, żeby się nie posypało gdzie indziej. No jeszcze trochę. Może teraz trochę za dużo. No dobra, może być. Cukier. Dobra. No to sobie zasuwam, bo tu mam coś teraz tego mikserka. O. Dobra, teraz robimy sobie mikserka.
Dobra, i to, co jest tutaj, czyli masło z cukrem pudrem. Teraz będę ucierać, więc widzimy się, jak już utrę, bo będzie teraz wielki hałas. Już to zrobiłam. Teraz do tego, co tu mam, czyli do, tak to wygląda, utarte już jest na mniejsze takie kawałki to masło. Dodam sobie jajo i 7 jaj. 7 jaj. 4, 5, 6, 7. Dobra, będziemy sobie dodać jaje. Tu sobie tworzę śmietnik na skorupki. 7 jajeczek całych. O, 2, 3, 4, 5, 6, 7, dobra. I już teraz powoli nadchodzi godzina dnia. Sernik, no to ma sporo sera, czyli właśnie kilo sera na sernik. Ale zanim to zrobię, to jeszcze muszę nastawić piekarnik. Piekarnik. Dobra. Ale gorzej jak ten ser. Nastawię sobie piekarnik. Temperatura 180 stopni. I teraz muszę ser dodać.
Hopa. Tak, teraz czekajcie chwilkę. Dobra. Teraz
3 i 4. Dobra, i znowu będziemy mielić.
Sobie cały czas tego sera dodaję. Ja się w sumie już skończył. Głośno, przepraszam. Ale jak przyga,
一道时，穿过的路口已经建起了高楼。放学时，路过的荷花池，紧靠风儿还在牵手。
记得你的小辫子和身边的小狗，记得鼓鼓的书包，上学路上的一碗清粥。叔叔阿姨忙忙碌碌，都在为了一日三餐亡命奔走。
时光它有没有尽头？几十年的慢慢悠悠，我的脚步啊已经疲惫歇下来，老伴还在身后。
当年小辫子已经白发满头，江水依然汨汨东流。我登上
城市的高坡，再端一杯祖宗喝剩的老酒。我站在一个陌生的路口，是那个允许通过的红绿灯，还是把什么人，某些故事守候。
记得你的小辫子和身边的小狗，记得鼓鼓的书包，上学路上的一碗清粥。
叔叔阿姨忙忙碌碌，都在为了一日三餐亡命奔走。时光它有没有尽头？几十年的慢慢悠悠，我的脚步啊已经疲惫歇下来，老伴还在身后。当年小辫子已经白发满头，江水依然汨汨东流。我登上城市的高坡，再端一杯祖宗喝剩的老酒。
Dobra, i jeszcze pokręcimy. Teraz to już w sumie ja nie będę nic dodawać, tylko po prostu to kręcić, bo już wszystkie składniki dodałam, więc no. Chwilę to jeszcze potrwa jakieś 3 minuty, 2-3.
Ale teraz nie wiem, czy będziecie widzieć, nie, nie będziecie tego widzieć, bo ja chciałam... O, tak też, no dobra, trudno. Bo teraz to na blachę będę wylewać. Dobra. I teraz czekajcie. I tak się pięknie prezentuje. Damy go teraz do piekarnika. I potem tylko jeszcze na wierzchu posypię to cukrem pudrem, jak się po godzinie już upiecze. I pokażę Wam już efekt końcowy w postaci po prostu zdjęcia dodanego do tego filmu. Więc w filmiku pamiętajcie o subikach, pamiętajcie o tym, że kiedy pokazuję twarz, bo to już za niedługo naprawdę. I dzięki za wszystko. Buźka. Pa, pa. Pa, pa.